Cześć kochani, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem. Tam jest mail do kontaktu ze mną, są moje wszystkie social media. Tam również znajduje się opcja do subskrypcji kanału. Jeśli Wam się podobało, wystawcie komentarz. Za każdy feedback jestem niezmiernie wdzięczna i ten pozytywny, i ten negatywny. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam brakło, jakie macie odczucia po tym filmie. Kochani, a dzisiaj będzie mocno wyczekiwany film, dla niektórych, jak i również dla mnie. Przyjaźń ważniejsza niż miłość. Chcę tu dzisiaj powiedzieć o tej przyjaźni tak ogólnie, nie rozgraniczając, choć pewnie też chcę to powiedzieć, że jednak my kobiety inaczej się przyjaźnimy, my chcemy mm, większej głębi, choć wpadamy te, też w takie pułapki nasze, które powodują, że jak to dwie koleżanki, jedna coś któreś powie, czy mm, zachowa się niestosownie, to i zerwią przyjaźń, która trwała wcześniej kilkanaście lat. Ale też zdarzają się nam na własne życzenie jakieś płytkie przyjaźnie, które uznajemy jako przyjaźń, a ona nawet koło przyjaźni nie leżała. Także kochani, jakby relacje międzyludzkie i te przyjacielskie są mega złożone i wielowymiarowe. Ale będę tu mówiła o kilku punktach, dokładnie pięć. Później z czym ta przyjaźń musi być tak jakby związana, musi, mm, przez co możemy ją rozpoznać i przede wszystkim co możemy zrobić lepiej w następnych relacjach. Kochani, więc zacznę od tego, żeby była przyjacielska więź, musi być coś bardzo ważnego. Musi być zaufanie. I jeszcze, kochani, chciałabym nadmienić, dlaczego przyjaźń jest ważniejsza. Ktoś powie, że mm, jeśli chodzi o partnera, to dobrze mieć za partnera kogoś, kto też jest przyjacielem. Jeśli oglądacie Państwo moje filmy, to ja nie do końca się z tym zgodzę. Tak, mąż przyjaciel czy partner przyjaciel, oczywiście tak, życzliwy, mm, musimy być szczerzy, nie chcę tu tego rozwijać, ale jednak mm, jeśli na przykład dotyczy coś partnera takiego, którym, ja nie mówię o takich diametralnych jakichś rzeczach, czy zdrada, czy nie, czy ja muszę tak wszystko przyjacielowi powiedzieć, mężowi, który jest też moim przyjacielem, coś na przykład jest, ja ciągle się nad tym na przykład rozwijam, a on ma już tego dość, to w gruncie rzeczy jestem zdania, że przyjaciel który jest nie moim partnerem, czy przyjaciółka, z którym nie jestem jakby w korelacji intymnej, mogę jej dużo więcej powiedzieć o wszystkich swoich obawach, o wszystkim praktycznie i przyjaciel jednak, czy przyjaciółka więcej potrafią wybaczyć niż nasz partner. Ja tutaj nie chciałabym negować tego, że ktoś jest i mężem, i przyjacielem. Tak, przyjaźń w związku powinna być. I fajnie, jak na początku jest to od przyjaźni, ale warto mieć kogoś zupełnie odrębnego, kto zadzwoni w środku nocy do mnie i ja odbiorę. Może przyjść niezapowiedzianie na przykład do mnie i zawsze będą drzwi otwarte. Ja się nie będę przejmowała, czy ja mam w domu posprzątane, czy nie. Po prostu przyjaciel to przyjaciel, puka i wchodzi, a czasem nawet ma mm, klucz do domu. Prawda? Przyjaciel zrozumie mnie zawsze. Dla mnie osobiście przyjaciel to taki zdrowy rodzic, który pomimo, że mnie zna, czy przyjaciółka, pomimo, że zna moje wszystkie wady, to nadal mnie tak samo lubi i tak samo mnie kocha. Że bierze mnie jako całokształt, a nie tylko pojedyncze błędy. On mi potrafi powiedzieć, oczywiście na osobności, a nie przy całym tłumie. Może tam przy całym tłumie, słuchaj, może to już wystarczy na przykład, kiedy mówię jakieś bzdury, czy może to już wystarczy, to chodźmy już do domu, a później na osobności, ty, może to jednak nie miałaś z tym racji, może to powinno być tak, a nie tak. To nie chodzi o to, żeby w przyjaźni być nieszczerym. I właśnie chcę mówić o tym pierwszym takim filarze, którym jest zaufanie. Zaufanie, że ten przyjaciel mnie nie wystawi, kiedy będę go potrzebowała. To, że będzie szczery wobec mnie. Nie oczywiście na y, tym całym tłumie publicznie, ale przyjdziemy do domu, pójdziemy na osobność, on mi powie prawdę. Nie będzie się bał tego, że ja na przykład tego nie zrozumiem, czy przyjaciel musi mieć swobodę wyrażania swoich opinii otwarcie, według siebie i my nie możemy się za to obrażać. Tylko oczywiście super jest, jakbyśmy to wyrazili w sposób taki, żeby nas za bardzo nie ranił. A jeśli my bierzemy do siebie to i właśnie tutaj my kobiety mamy do tego duże tendencje, że przyjaźnimy się z kimś na przykład pięć lat, sześć, my wiemy, że ta Gośka, Kryśka ma inny pogląd na to, ale my do końca tego nie bierzemy jakby za pewnik i kiedy wychodzi na przykład, że ma jednak ta Kryśka, Zośka, uznajmy to tak, Marysia rację, to my nie chcemy tego przyznać. My myślimy, że skoro ona nam to powiedziała na osobności, no bo jednak tutaj nie można tego powiedzieć publicznie, żeby inni też słyszeli, bo przyjaźń polega na tym, że mówimy sobie prawdę, ale face to face, prosto w oczy. Więc ja muszę wiedzieć też czasem, że może ja robię źle, a to ta druga osoba ma rację.
I czasem jest tak, że przyjaciel może się przez długi czas mylić i wie, że ja mam inną i szanuję jego poglądy. Szanuję na to, że ona patrzy z innej perspektywy, a ja z innej. I często jest tak właśnie, że my przypisujemy kobietom, że one są nieżyczliwe, bo one mówią nam, że jednak słuchaj, może to nie było tak, jak tobie się wydawało, bo każda prawda to jest troszeczkę nasze odczucia danej sytuacji. Niekoniecznie takie, oczywiście każdy ma prawo czuć to, co czuje, ale czasami, gdy na przykład kobiety żyją w jakichś relacjach toksycznych, ktoś mówi, jakiś nasz przyjaciel czy przyjaciółka, że słuchaj, no dobrze zrobiłaś, że odeszłaś jednak, dobrze, że się zdobyłaś, teraz będzie trudno, ale w końcu odzyskasz siebie. Nie, co ty mówisz, to przecież ja go kochałam. Nikt nie generalizuje, czy ty kochałaś, czy nie kochałaś. Tylko teraz odzyskasz siebie i musisz stanąć na nogi. No to nam się wydaje, nam kobietom, że ten ktoś nie chce dla nas dobrze, tylko po prostu tak jakby, a teraz to ona taka się okazała, czyli może to nie chodzi o okazanie, to chodzi o to, że my tak naprawdę nie chcemy przyjąć do wiadomości faktu, co się stało. Niektórzy z nas nie chcą stanąć na własnych nogach, a może powinny. Więc przyjaciel to jest ktoś, do kogo mamy zaufanie, mamy intuicję, że nas nie skrzywdzi, ale też taki, który jest szczery wobec nas. Nawet jeśli się nie zgadzamy, jeśli mamy inne zdanie, to szanujemy i przyjaciel musi mieć swobodę tej wypowiedzi. I tak samo to działa w jedną i w drugą stronę. My po prostu ufamy, że on nas nie skrzywdzi. Nawet jak będzie niewygodnie, to on stanie za nami. Jeśli nawet nie będzie mógł stanąć za nami, to nam nie zaszkodzi. Bo są różne sytuacje w życiu. Czasami robimy źle i ten ktoś nie pójdzie z nami <laughs> robić przysłowiowo coś złego, ale powie, słuchaj, zatrzymaj się, źle robisz. Jakby to poczeka na nas, życiowo mam tutaj tak na myśli, żebyśmy zrozumieli, że jednak my nie szliśmy tą drogą, którą powinniśmy. I to właśnie chodzi mi, żeby Państwu przekazać, że przyjaciel nawet poczeka na nas, aż my zejdziemy na tą drogę, aż my to sami zrozumiemy. Drugim takim punktem to jest lojalność. Już to troszeczkę wspomniałam, że ta osoba pomimo posiadania odrębnego zdania nie stanie przeciwko nam. Może nie iść z nami, bo to nie będzie zgodne z nią czy z nim, ale nam nie zaszkodzi. Tak często bywa, jeśli małżonkowie się rozwodzą na przykład, czy coś, to Przecież my też możemy popełnić błąd, nie? To ktoś nie pójdzie, bo powie, że słuchaj, nie zgadzam się z tym, co na przykład ty zrobiłaś, ale też nie pójdę, żeby ci zaszkodzić. A różnie to się w życiu plecie, że czasem myślimy, że ktoś jest naszym przyjacielem, a później się okazuje, że staje przeciwko nam, nie? Kiedy najmniej się tego spodziewamy, więc to nie jest przyjaciel. Ja chcę tu Państwu powiedzieć, że przyjaźń się buduje przez wiele lat. Na takiej zasadzie, że mamy ciągły kontakt, jeśli nawet nie mamy, ale to musi być krótki czas, bo czasem się z kimś przyjaźnimy w liceum, czy w szkole średniej, czy w młodości, a później się okazuje, że my nie mieliśmy kontaktu przez nim przez pięć, przez dziesięć lat i widzimy, że to jest zupełnie już inna osoba, a my żyjemy tą przeszłością. To też nie do końca, bo jak z przyjacielem musimy, jak nawet nie mieszkamy blisko, przynajmniej dwa, trzy razy rozmawiać w ciągu tygodnia, jeśli nie możemy się zobaczyć. A żeby zaistniała przyjaźń, to musi być przede wszystkim też wysiłek włożony, że komuś się chce te przysłowiowe cztery litery ruszyć, żeby się spotkać, bo przyjaźń najlepiej, żeby opiewała się na spotkaniach. Przyjaźń to przede wszystkim działanie wobec siebie. Następną rzeczą to jest, kiedy możemy liczyć w trudnych chwilach na kogoś. Kiedy otrzymamy wsparcie, kiedy my możemy powiedzieć, że a ja nie potrzebuję iluś tam przyjaciół, bo z wielką liczbą osób trudniej się buduje przyjaźń. Znaczy, nawet to uważam, że jest niemożliwe, więc jeśli ktoś ma jednego, dwóch przyjaciół, więc jest bogatym człowiekiem. Naprawdę, ale na takich, których może przysłowiowo zadzwonić o drugiej w nocy, słuchaj, spotkajmy się, bo ja tego potrzebuję. I on nie zadaje pytań, do którego możemy w miarę zadzwonić i powiedzieć, kurczę, kartę mi zablokowali, ja potrzebuję dwie stówy. Nie musimy się tłumaczyć, dobra, tutaj przelew szybko zrobię. On nie pyta nawet na co. No, a wtedy nie jest naszym przyjacielem, jeśli już to robi któryś raz i nigdy nie oddaje. No to tu jest tutaj druga strona medalu. Ale ja chcę Państwu powiedzieć o tych filarach przyjaźni. Następny filar to jest to, że przyjaciel cieszy się z naszych sukcesów. Tak. Każdy ten swój Mount Everest ma gdzie indziej, nie? Także jeśli my coś zdobywamy, coś, co było dla nas trudne i my to osiągamy, ale dla nas trudne, to on się z nami cieszy tak samo bardzo, a nie umniejsza tych naszych sukcesów. To jest bardzo ważne. Więc my kobiety potrafimy cieszyć się z czyichś sukcesów, ale nie każdy potrafi się cieszyć z naszych. I my to dobrze wiemy. Mówi się, że między mm, kobietą a mężczyzną nie ma przyjaźni.
Ja nie do końca wierzę, chyba znam jedną tylko taką parę, która nie jest w związku ze sobą, a są przyjaciółmi, ale kochani, my musimy otwierać się na ludzi. My musimy mm, starać się być w zgodzie ze sobą, ale też nie bać się, wystawić się na zranienie, dobrze sprawdzić tego człowieka zanim na wielu tych wszystkich polach, czy on jest naprawdę naszym przyjacielem. To nie chodzi o to, że musimy nie wiadomo jak sprawdzać, bo to druga strona też tak robi. Ale nigdy zbyt szybko nie możemy kogoś określać jak przyjaciela. Dlatego, że dużo jest takich okoliczności społecznych, gdzie my na przykład gdzieś wyjeżdżamy, poznajemy swoją narodowość i myślimy, a to szybko się zawiązuje jedna czy dwie pseudoprzyjaźnie, ale to jest tylko spowodowane tym, że mamy mniejszy dostęp do naszej narodowości. Sama mieszkam za granicą i obserwuję takie rzeczy, że ludzie się dobierają jakimiś kubkami, przysłowiowo grupkami i nie wpuszczają, są tak hermetycznie zamknięci, że nawet nie wpuszczają innych osób, ale to nie jest przyjaźń. To jest przyjaźń, bo albo mają z powodu jakiejś pasji, albo wspólnie wychodzą, albo mężowie się lubią. Oni nie spełniają tych kryteriów, o których Państwu mówię. Spełniają na tyle, ile siebie potrzebują. I tak często się zdarza, czy mieszkamy w jednej miejscowości, chodzimy do jednej klasy, po prostu przyjaźń tylko z powodu tego, że mamy jakiś cel, podobny cel, czy podobne zainteresowania, ale to tylko na tym polu. A żeby naprawdę określić kogoś przyjacielem, na którym mogę zawsze liczyć, to musi być, proszę Państwa, spełniony również taki altruizm, musi być empatia, musi być przede wszystkim dążenie do porozumienia. To nie znaczy, że my nie mamy ze sobą konfliktów. Konflikty są potrzebne. Jak Państwo widzą mój kanał, to ja często zachęcam do różnicy zdań. Patrzę na to, czy ta osoba bardzo się obraża, czy ona też dąży do tego, żeby się porozumieć, żeby znaleźć porozumienie. Dlatego, że jeśli mamy przyjaciół, lepiej nam się żyje. Dlatego Państwu określiłam też, że to jest ważniejsze od miłości, bo miłość czasem się skończy, a przyjaźń zostanie. Przyjaciel więcej wytrzyma, przyjaciel bardziej nas zrozumie i nasze aspekty, które nami rządzą w różnych sytuacjach, niż jednak ta osoba, która jest bliska naszemu serduszku. My sami nie jesteśmy w stanie swojemu mężowi, partnerowi wszystkiego wybaczyć, ale jednak przyjacielowi, przyjaciółce o wiele więcej.
Dlatego, że jeśli mamy przyjaciół, jeśli mamy komu się zwierzyć, do kogo zadzwonić, do komu się wypłakać i druga strona też tak może, my się czujemy o wiele szczęśliwsi. Nawet jeśli nie mamy bliskiej osoby w naszym sercu, to jest to dla nas o wiele, wiele cenniejsze doświadczenie niż mienie partnera. Zobaczcie, my kobiety często tak wybieramy, mężczyźni troszeczkę mniej, że jeśli mamy już partnera, to te przyjaźnie odchodzą na bok. I później, kiedy coś się wydarza, jest rozwód, czy, czy związek się rozpada, to my znowu sobie przypominamy o tych koleżance, czy o tych koleżankach, a tak to mieliśmy je w przysłowiowym nosie. To one też nie będą chciały. Bo jeśli nawet spotkamy partnera, który ma przyjaciela, to my od razu patrzymy na niego lepiej. Jeśli my spotykamy kobietę, która ma przyjaciółkę, od razu to o tej osobie o dużo lepiej świadczy. To, że ona ma wieloletnich przyjaciół. To jest bezcenne, bo cokolwiek się zdarzy, to ona się czuje jak w rodzinie. Czuje, że kogoś ma. I nie warto się obrażać na jakieś bzdury. Przyjaciel powinien mieć przede wszystkim nie pozycjonować, co jest bardzo ważne, tylko wyjść z taką nicią porozumienia, cokolwiek by się wydarzyło. Sama nienawidzę po-, takiego pozycjonowania przez y, swoje y, przyjaciółki, że wybiera coś, co było wcześniej zaplanowane, ma pierwszeństwo, ale jeśli ja uwielbiam spędzać z nimi czas, uwielbiam, bo wtedy każda z nas, jak roz-, opowiadamy swój na przykład tydzień, każda z nas to widzi z innej perspektywy, czy jest jakiś problem, to, to jest lepsze niż psychoterapia, bym powiedziała, lepsze niż czasem jak coaching. Jeszcze lepsze, bo każda mówi swoją perspektywę. Żadna się nie wstydzi tego, że coś powie źle, niedobrze, a może to tak, a może i nikt w gruncie rzeczy siebie nie osądza. To właśnie to jest fantastyczne, że my jako kobiety potrafimy położyć jedno jabłko i widzieć to zupełnie inaczej. Ja po takim spotkaniu czuję się trochę jak na haju, taki doładowaniu energetycznym, bo każda z nas ma inną energię. To jest coś niesamowitego, więc osobiście uważam przyjaźń ważniejszą niż miłość. Proszę pisać w komentarzach, jak to jest u Was, czy macie choć jedną wieloletnią przyjaciółkę, do której możecie, czy przyjaciela, do której możecie zawsze zadzwonić, zawsze odbierze, jak nie to zawsze oddzwoni, zawsze Wam pomoże, jak oczywiście będzie mogła. I zawsze możecie na nią liczyć i uf- ufacie jej, tak jak chyba własnym rodzicom, zdrowym rodzicom. Czy macie kogoś takiego? Jestem bardzo ciekawa. Jak zawsze wszystkiego dobrego i życzę każdemu z Państwa, bo na każdym etapie życia możemy znaleźć przyjaciół, przynajmniej jednego takiego przyjaciela. Wszystkiego dobrego i dziękuję za poświęcony czas.